Motto Pabianickiego Klubu Skoków Narciarskich to skocz po marzenia.
Dokładnie. Rączki jeszcze do tyłu. Ustawiamy, więc na chwilę odłożyłem mikrofon, wygląda to tak.
I ta skocznia, która stoi za mną, właśnie realizuje te marzenia, marzenia młodych ludzi z powiatu pabianickiego.
Tutaj całe nogi mocno napięte i tutaj w momencie, kiedy koleżanka naciśnie kilka guzików, okej, dobra.
Dzięki naszej inicjatywie, inicjatywie Klubu Skocz po Marzenia i Polskiemu Związkowi Narciarskiemu, dzisiaj w Pabianicach te marzenia można zrealizować.
Możemy się jak najmocniej wybić. I tutaj sprawdzimy, sprawdzimy, sprawdzimy.
Wraz z powiatem pabianickim skaczemy na skoczni, skaczemy po swoje nowe pasje, nowe hobby, nowe marzenia.
trzydzieści siedem centymetrów. Yy, będziemy badać każdy z waszych skoków. Tutaj mamy tak zwaną...
A wiem, że są tam tacy śmiałkowie, którzy już ustawiamy się tutaj i już pani Magda weźmie was znowu zapomniałem, który trzeci, drugi, drugi, no właśnie.
Co to zrobiłaś? I w lewo wracam się, lewą nogą. No jest hopka, a teraz sama spróbuj balansować.
No. Brawo. I lądowanie? Zaznacz telemark? Super. Da, ręce do tyłu, co? Nie bój się. I stopy zadzieramy do góry, do góry. Do góry, w drugą. Pięknie, super.
Jeżeli ktoś będzie chciał dalej pobawić się w ten refleksomierz, jak koleżanka skończy, to wtedy też można się tutaj pojawić. I Amelia kończy z wynikiem, patrzę, bo masz imię na koszulce, z wynikiem dwadzieścia jeden punktów. Super.
Przypilnuj!
No i pięknie, Maciek, było prawie dobrze, elegancko, piona. Jesteś jedyny zainteresowany, proszę bardzo. Ile? Ile?
Dwadzieścia, Krystian!
Usiądę sobie tutaj na podium. Jak masz na imię? Z Jankiem. O, Janek, tu Janek.
Jest fajnie zjeżdżać na nartach. Musisz mieć y, dobrą pozycję, żeby skoczyć dobrze.
Już przygotowana, już za moment pierwsze skoki, ależ jeszcze wcześniej. Dobrze. Leonie usiądę do układu. Leonozja ładna. To jest ten wysoki, młody człowiek.
To chyba szóstka z W F U, a nie jedynka.
Tutaj jeszcze wspólne zdjęcie. Zapraszam. I już pofrunęliście w kosmos.
Brawo!
Dziękujemy bardzo.
Wasz starosta zaraz tutaj odda swój pierwszy i nie ostatni skok.
Kuba, nie tylko oddam skok, jak zamierzam pobić twój rekord na tej skoczni.
To mi się podoba!
Masz tu rekord na skoczni, więc...
Już mi się wydawało, że o wszystkim mówiłem, ale jeszcze o tym
Możemy się zmierzyć w parze K O.
O!
muzyce. O, dał radę, dał radę. Nie no.
dwadzieścia!
Naprawdę elegancko.
Brawo!
Aj, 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 aj. No troszeczkę boli.
Słuchajcie, jeszcze nie mogę złapać oddechu, bo adrenalina buzuje. Naprawdę stojąc na tym rozbiegu, widząc próg, budzi w nas się demon walki. Świetna zabawa.
szesnasty dzień kwietnia to kapitalny dzień dla Pabianic. Przyjechała tutaj mobilna skocznia razem z Akademią Lotnika. Bardzo dziękujemy starostwu za gościnę, za organizację, wszystkim osobom, które się zaangażowały w ten projekt, bo jak widzicie za moimi plecami, było warto. Dużo uśmiechów, dużo talentów. O to w tym wszystkim chodzi. Dziękujemy.